Dzień dobry. Witam Was serdecznie, drogie raki, w Waszym czytaniu miesięcznym na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. <clears throat> Kochani, karty są dla Was przetasowane, a więc do rzeczy. Z tej karty, z tych kart, z tej talii, przepraszam, robimy rozkład podstawowy, dobieramy jedną anielską kartę, jak zwykle. A więc raki, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty dla osób spod znaku raka, lipiec dwadzieścia cztery. Karta ogólna miesiąca, kochani. Cesarzowa, pięknie. Cesarzowa, ładnie się zaczyna. Mocna karta. Dwójka buław, czyli jakieś decyzje konieczne do podjęcia. Na pewno wobec nich staniecie. Dziesiątka monet. Karta mocy, siły, no pięknie. As pucharów. No i dalej mamy królową pucharów, gwiazdę i kochankowie. No, moi drodzy, chyba mocne karty tak na pierwszy rzut oka. No zaraz tu będziemy się... Nie, no bardzo ładne karty. Zaraz będziemy się zastanawiać, jak to zinterpretować. I anioły mówią o idealnym momencie. No, więc myślę, że faktycznie bardzo dobry miesiąc dla Was się yy, zapowiada. No chociażby już ta karta ogólna cesarzowa, tak, która mówi no, o dobrobycie, tak, o, o takim yy, <clears throat> czasie, kiedy można powiedzieć, wszystko się pięknie układa, tak? To jest też symbol narodzin, więc, więc oczywiście może, może jakiś raczek właśnie oczekuje dzieciątka i to będzie też to, te, ten moment, ale no w sensie dosłownym oczywiście, ale może to, może to być też narodzenie jakiegoś nowego pomysłu, tak? Więc y, może to w ten sposób być, jakiś projekt, jakieś tworzenie. Cesarzowa zawsze jest związana też z pięknem, z kreacją, więc luksus, coś wytwornego, eleganckiego, takie, takie kierunki związanego z urodą, z modą, z kosmetyką, to wszystko takie, takie kierunki tutaj też działań jakby będą dla Was dobre i odpowiednie. Kochani, mamy tutaj na pewno konieczność jakiegoś, dokonania jakiegoś wyboru. I teraz mm, powiedziałabym w ten sposób.
Musicie zdać się, musicie, no dobra, okej, niech będzie. Musicie zdać się na siebie, to znaczy na swoją intuicję, ponieważ z jakiegoś powodu akurat w tym miesiącu no pokazuje się, że może być tutaj kiepsko z takim wsparciem na przykład rodziny najbliższych. O ile być może, no, raki zazwyczaj lubią być tak y, otoczone rodziną, tak, i czuć y, gdzieś tam te swoje korzenie, utrzymują kontakty z rodziną, dbają o te kontakty, wręcz można powiedzieć w jakiś taki specjalny sposób y, o nie się troszczą i kultywują. I, no i przy tej dziesiątce monet, gdyby ona była w pozytywie, to byśmy właśnie mówili, że macie tutaj wsparcie i możecie też na przykład y, chociażby przy podejmowaniu tych decyzji korzystać z pomocy, z porady. No niestety ta karta jest na negatywie i dlatego ja nie mówię, że w ogóle nie macie z rodziną tutaj y, jakichś dobrych relacji, ale w tym miesiącu może to są kwestie spraw, jakimi musicie się zająć. Bardziej skłaniałabym się ku temu, aby decyzja wasza była samodzielna, oparta o waszą intuicję. Nie musicie tego, <laughs> że tak powiem, przegadywać, opierać się na tym, co mówi rodzina, bo tutaj akurat może być tak, że rodzina w tym momencie może się mylić. Zaufajcie sobie, zaufajcie swojej intuicji i ona poprowadzi Was w stronę spełnienia marzeń. Tak bym to powiedziała. I to spełnienie marzeń oczywiście ma tu bardzo szeroki aspekt, tak? Bo jeżeli najpierw zastanawiamy się nad sprawami zawodowymi, no to właśnie rodzi się jakiś, powiedzmy, plan, pomysł, chcecie coś zrealizować. No i na przykład właśnie potrzebna jest jakaś decyzja, tak? Czasem to jest decyzja odnośnie awansu, czasem na przykład przejście na jakieś takie stanowisko, gdzie trzeba innymi ludźmi zarządzać, bo cesarzowa to jest też przecież władza w kobiecych rękach, więc być może tak. I będziecie się zastanawiać, czy to dla mnie, czy ja sobie poradzę, czy to jest dobre i tak dalej, i tak dalej. Ja bym powiedziała tak, to jest dobre, podążaj za tym, ale oczywiście każdy niech sobie odpowie według tego, co Wam intuicja podpowiada. Na pewno ten miesiąc będzie wymagający od Was też. Zresztą karty mówią o tym, że to jest idealny moment, więc tak jakby warto byłoby nie przespać tej energii tego miesiąca. Zresztą wiecie, to, to jest Wasz urodzeniowy, nie? No tam część już powiedzmy w czerwcu, ale to jest Wasz miesiąc, list, lipiec. Więc y, warto korzystać z tej energii. Nie wchodźcie w jakieś takie właśnie, y, powiedzmy, nie wiem, czy lenistwo, czy taką, y, a dobrze, to ja to poczekam sobie, czy, czy to później. Nie, nie. Idealny moment, anioły mówią, jest teraz, więc nie odpuszczajcie tego absolutnie. Nie czujcie też, nie, nie wchodźcie w takie poczucie, że a może to już nie dla mnie, może... Może nie wiem, może już mój czas minął, może to trzeba było zrobić kiedyś, a teraz już za późno. Takie myślenie na przykład też mogłoby się tutaj gdzieś pojawić w waszych głowach, więc absolutnie nie należy za tym podążać.
Z drugiej strony, przy podejmowaniu tych decyzji, niech te decyzje nie będą oparte na jakichś takich kaprysach, tak? Że a, coś tam się Wam w głowie gdzieś zakręci i, i, i gdzieś tam powiedzmy jakaś zachcianka, jakiś kaprys się uruchomi i za tym byście mieli iść. Ja myślę, że mimo tego, że tutaj nie ma pokazanych kart takiego, wiecie, głębokiego namysłu, rozważania, włączania logiki, rozsądku i tam nie wiadomo czego jeszcze, jest tylko krótko Królowa Pucharów, czyli intuicja, idź za intuicją, to jednak ta decyzja jest ważna i nie może być pod wpływem właśnie jakiegoś impulsu czy zachcianki. Niech to będzie intuicyjne, ale niech to będzie takie konkretne. No może warto też tę intuicję trenować, tak, żeby ona Wam tutaj psikusów jakichś nie robiła. W każdym bądź razie, dobra decyzja to jest naprawdę coś, co Was wprowadzi na bardzo dobrą drogę. Nawet bym powiedziała wręcz jakąś niesamowitą drogę, bo tu jest i spełnienie Waszych marzeń, kochani. Więc idziecie w taką stronę, która daje Wam po pierwsze, no cesarzowa to jest ten dobrobyt, tak? To jest ta władza, to jest sukces, to jest podwyżka, pieniądze, awans, satysfakcja, dostatek najogólniej rzecz biorąc. To są też korzystne inwestycje, jeżeli ktoś by na przykład w tę stronę się zastanawiał, tak? Czy może w coś zainwestować. Tak, to są też dobre inwestycje finansowe. To są takie dobre pomysły, które pozwalają nam zarobić pieniądze. To są też sukcesy, mamy gwiazdę i cesarzową, czyli sukcesy w takiej pracy, która wymaga od nas kreacji, w pracy twórczej. Jeżeli ktoś w jakichś artystycznych rejonach się tutaj powiedzmy obraca, to też bardzo dobry czas na właśnie na kreację, na, na tworzenie. I to są w ogóle dobre perspektywy na przyszłość. No karta gwiazdy też, też, to jest też spełnienie marzeń, czyli nie tylko, że tu się finansowo wiedzie, ale to mało tego jeszcze, jeszcze spełniają się jakieś wasze marzenia. Czyli jeszcze podążacie tak jak gdyby właśnie za tym, żeby marzyć, żeby to było, żeby satysfakcja i takie szczęście, poczucie spełnienia Wam towarzyszyło. Więc można by było powiedzieć, no idealny moment, no właśnie, miałam powiedzieć idealna sytuacja, tak też, ale właśnie anioły mówią idealny moment. Więc piękne karty macie, tylko najważniejsza w tym będzie pewnie ta dobra decyzja, którą tutaj podejmiecie. Na pewno to jest też takie, taka praca z prawdziwą pasją, tak? Praca, której oddajemy się całym sercem. Bardzo y, lubimy tę pracę, tak? I, i gdzieś tam, y, no, myślę, że właśnie to uczucie satysfakcji może być nawet większe niż sam ten pieniądz zarobiony, tak? Po prostu sa- satysfakcja, spełnienie, jest na tyle ważne, chociaż przy tym idą też pieniądze, ale może nawet nie tak bardzo Wam będzie tutaj zależeć właśnie na kasie, jak na tym spełnieniu, na tym zadowoleniu. I to wszystko tutaj jest. Tylko tak jak mówię, to um, musi być ten dobry wybór tutaj. Na pewno będzie jakiś wybór, na pewno no, życie Was przed tym wyborem postawi albo <laughs> okoliczności i trzeba będzie się dobrze zastanowić, więc, więc na pewno to jest bardzo ważne tutaj. Idziemy do spraw, kochani, miłosnych. Zaczniemy od singli. No więc, kochani, te karty jak dla singla też są bardzo fajne, czyli co? Pozwólcie sobie na pójście do przodu. Otwórzcie się, otwórzcie się na, na właśnie poznawanie ludzi, na kontakty z tymi ludźmi, bo przecież czasem nie zawsze jest tak, że musimy nową osobę poznać. Czasem znamy kogoś i gdzieś tam przychodzi taki moment, jest, ten, jest ta strzała Amora i coś się zaczyna dziać. Karty przestrzegają przed kaprysami, przed zachciankami i przestrzegają przed nic nierobieniem, czyli trzeba tutaj jakąś inicjatywę wykonać, tak? Czyli trzeba wejść w tą energię mocy, siły, w energię cesarzowej, czyli tej, która czuje właśnie swoją też kobiecą moc i swoją kobiecą energię i z tą kobiecą energią wychodzi. Wychodzi, można powiedzieć, przed szereg, tak? Więc y, okazujcie swoje ciepło, okazujcie swoją troskę, opiekuńczość. To jest idealny moment na to, aby rzeczywiście tutaj spotkać, no myślę, że właściwą osobę do budowania relacji takiej stabilnej, trwałej, głębokiej, opartej też o taką, o takie porozumienie duchowe, bo przy gwieździe często mówimy też o karmie, o karmicznych relacjach, więc na pewno wiele poziomów porozumienia tutaj w tej relacji będzie, karta kochanków, więc tu też się na pewno uruchamia namiętność, to uczucie będzie po prostu spełnione na wszystkich płaszczyznach. Oczywiście, no nie mówię, że od razu, ale kochankowie też obiecują takie bardzo romantyczne zdarzenia, tak? Takie jak no, jakieś powiedzmy, nie wiem, później już zaręczyny, tak? Jakieś decyzje, podejmowanie decyzji właśnie odnośnie bycia razem, wchodzenia na jakieś kolejne pułapy znajomości. No więc no, pięknie, pięknie się karty układają, więc no, drogie raczki, no tylko korzystajcie z tej energii, tylko tak jak mówię, nie wolno Wam nic nie robić, tak? Nie wolno Wam myśleć, to już nie dla mnie, ja już swoje przeżyłam, to już mi minęły lata, możliwości i tak dalej. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Nie wolno w taką energię wchodzić, a wręcz nawet, no myślę, że trzeba tutaj dopomóc jak gdyby, tak? Może trzeba tym siłom wszechświata dopomóc właśnie poprzez Waszą aktywność, poprzez Wasze wyjście, poprzez podjęcie właściwej decyzji, która poprowadzi Was w to miejsce, gdzie ten ktoś będzie, tak? I w jakiś sposób umożliwi Wam spełnienie.
No i karty są piękne, tak? Bo zarówno no i karta gwiazdy, która mówi o nadziejach, o, o, o właśnie spełnionych marzeniach, no i karta kochanków, tak? Która no jakby obiecuje bardzo romantyczną um, relację, no może nie od razu formal, sformalizowaną, nie, bo to są związki nieformalne zazwyczaj w tej karcie, no ale przecież w ciągu miesiąca wszystkiego się nie da zrobić, <laughs> więc niech to będzie ten właśnie taki piękny początek, który później będzie się dalej rozwijał, toczył i tak dalej. No więc mam nadzieję, single, że wy na koniec miesiąca już powiecie, że już nie jesteście singlami, tak? Że już będziecie teraz słuchać czytań dla związków. Mam nadzieję, że tak właśnie się stanie. No i kochani, no właśnie związkowcy, tak? Czyli wszelkie y, związki, partnerstwa, małżeństwa i et cetera, et cetera. Więc kochani, no myślę, że również dla Was bardzo dobry czas. Mamy ten idealny moment pokazany, mamy te karty naprawdę obfitości, dobrobytu, dobrostanu, nadziei, spełnienia, namiętności, więc to wszystko się tutaj powinno dziać. Ale znowuż powiem w ten sposób, nie osiadajcie na laurach, nie spoczywajcie, niech się Wam nie wydaje, że na przykład już macie, że tak powiem, zaklepane tą partnerkę, czy tego partnerka, partne, partnera, <laughs> sorry, i już nie musicie nic zrobić. Nie, kochani, podejmujcie dobre decyzje, tak? Bądźcie ciągle jak gdyby, no można by powiedzieć, w aktywności, tak? Nie pozwalajcie, aby ta wasza miłość, ta wasza relacja stygła, tak? Nie wchodźcie w taką energię rozterek, jakiegoś nadmiernego rozmyślania, niepewności, czy, czy nie pozwólcie, żeby też właśnie gdzieś taki brak stabilizacji, brak takiej pewności zaczął gdzieś zaglądać do tego waszego związku. Bo oczywiście czasem są takie momenty, że jakieś sprzeczności się między nami pojawiają, tak? Są takie momenty, że jakieś różnice wyłażą na wierzch, że tak powiem, tak? Natomiast no po to są te decyzje, po to są te wybory i absolutnie nie pozwólcie, żeby jakieś lęki, jakieś obawy brały górę nad wszystkim. Wy jesteście tutaj w karcie siły, w karcie mocy, w karcie cesarzowej. Macie bardzo dobrą energię właśnie, aby budować, aby wszystko tutaj pięknie się układało, żeby wszystko pięknie wzrastało. Dla jakiegoś raka to też może być oczywiście zapowiedź, tak jak powiedziałam, i narodzin dziecka, i zajścia w ciążę ewentualnie, więc czy jakiegoś takiego odrodzenia uczuć, jeżeli, jeżeli jakieś macie za sobą trudniejsze momenty, jeżeli tam wasz dom, ta dziesiątka monet jest na negatywie, został zachwiany gdzieś tam, powiedzmy, w posadach drżał, jest szansa, myślę, na to, żeby właśnie poprzez Dobre decyzje, poprzez dobre decyzje, poprzez pokazanie też właśnie ciepłych uczuć, troski, opieki, miłości, wszystkiego tego, czym emanuje królowa pucharów, żeby właśnie naprawić, żeby to naprawić, tak? Żeby to odnowić, żeby to wzmocnić. I jest tutaj duża nadzieja na to, jest możliwość taka, więc wykorzystajcie ten czas, bo to jest ten idealny moment dla Was. No, macie właśnie te urodziny, więc być może szczególnie po urodzinach, tak? Bo mówi się, że ważnych decyzji nie powinno się podejmować przed urodzinami, przez tam kilkadziesiąt dni, natomiast po urodzinach to jest ten taki najwyższy pik w całym roku, tak? To jest najlepszy czas um, dla każdego, więc Wy też ten czas po swoich urodzinach w odpowiedni sposób wykorzystajcie, tak? Niech, niech też Wam służy i, i żebyście z tego wyciągnęli jak najwięcej. A karty naprawdę obiecują tutaj, że może się praktycznie zdarzyć wszystko, więc dajcie sobie na to takie wewnętrzne pozwolenie, otwórzcie się na to i niech się dzieje. Niech te marzenia wasze się spełniają. Tyle, drogie raczki. Do usłyszenia.